Tradycyjnie przy okazji forum opowiadam o sukcesach młodych naukowców, bo tak się składa, że tuż przed forum odbywają się finały europejskie konkursu młodych naukowców Unii Europejskiej. Polska się włączyła sześć lat później niż kraje rdzennie unijne, a poza tym te finały Unii Europejskiej wyglądają też tak szeroko, bo bierze udział, biorą udział też państwa, jak ja żartobliwie mówię, które aspirują do Unii, jak Chiny, Nowa Zelandia, Kanada, Stany Zjednoczone i tak dalej. Są trzy projekty, które musiały wygrać konkurs narodowy. Są to, podkreślam, uczniowie. No i w tym roku mieliśmy <clears throat> sytuację taką bardzo dziwną, mianowicie poza naszymi standardowymi kierunkami, bo był matematyk, informatyk, który nawiasem mówiąc dostał nagrodę, byli biologowie, ale trzeci uczestnik to był nauki społeczne, prawnik. No i tutaj zupełny szok najpierw u nas, a później na tym poziomie europejskim, ponieważ ten młody człowiek tak pięknie i klarownie wyjaśniał problemy, którymi się zajmuje, mówiąc naprawdę pięknym językiem, że ujął wszystkich, tak jak nas przedtem dostał pierwszą nagrodę w Polsce, tak i również w Brukseli, bo tam się odbywały, dostał pierwszą nagrodę, plus jeszcze nagrodę dodatkową, także został rzeczywiście doceniony. A porównywał systemy prawne w Polsce i we Francji. Wybrał te dwa kraje ze względu na to, że zna dobrze francuski. I z punktu widzenia w szczególności resocjalizacji oraz co należy robić, żeby poprawić sytuację, ale wygadany jest, że tak powiem, na dowolne tematy związane właśnie z tą główną problematyką, także było to pełne zaskoczenie i duża radość.